Nie, to idzie w tą stronę, wie pan?
Zobaczymy, no to no właśnie te, też jestem zdziwiony, no ale z faktami się nie dyskutuje.
Widzisz, ile jest? Już jest maks.
Tysiąc. Mimo wszystko to mi się, to mi się jakoś nie podoba tutaj akurat.
O, i tu się napełnia. Widzi pan, jak idzie woda? O! Tu wyszła.
Mhm.
Tu wyszła. A tu jak włożę palca, o tu, no niech pan włoży palec. Normalnie jest strumyk. Ale ma odkręcić na fula?
Mhm.
Na fula, Wojciech!
No, no to tak się lało cały czas, to tam...
Nie, nie, teraz jak ja odkręcałam, to absolutnie nie odkręcałam na całość, tylko e, nawet na jedną trzecią.
Ale wiem, ale to chodzi o to, że wiem, wiem, się lało tyle, dwie czy trzy minuty, to się, to się nic nie stanie.
Mhm.
Mm.
Leje się, tak.
Dobra.